Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Najpierw może dwa słowa na temat tej Księgi Liczb i tego, że ten naród się, z, że tak powiem, z, stracił cierpliwość, zdenerwował się na Pana Boga. Musimy pamiętać, że oczywiście możemy wierzgać, jak się to mówi, przeciwko Panu Bogu, możemy Mu wypominać to czy tamto, ale pamiętajmy, że są pewne konsekwencje tego. Tutaj konsekwencjami było to, że te węże, można powiedzieć plaga węży. Pamiętajmy, że tutaj chodzi o pewien znak. Zresztą Pan Jezus też, też w swoich w Ewangeliach przypomina nam właśnie o tym, że jak wywyższono węża na pustyni kiedyś dawniej, to tak samo wywyższono także Syna Bożego i został wywyższony. Oczywiście to zapowiadał w, w rozmowie z Nikodemem, ale potem się rzeczywiście to wszystko stało. Natomiast mnie y, chciałbym zwrócić na to uwagę, bo bardzo często y, wielu ludzi, y, chrześcijan, myśli, że z Panem Bogiem można sobie tak pogrywać i w ogóle traktować Go jako takiego kumpla, który, którego może, można przestawiać. Proszę pamiętać, że wtedy, kiedy zaczynamy przestawiać Pana Boga i tu mi nie pasuje, tam mi nie pasuje, Panie Boże, tu źle zrobiłeś i tak dalej, to w tym momencie robimy z Pana Boga bożka. I skutek jest czasami taki, poprosimy, żeby Pan jednak usiadł. Ja prosiłem o to. Skutek jest bardzo często taki, że to my mamy potem z tym bardzo wielki problem. Właśnie my, którzy jesteśmy, można powiedzieć, nastawieni na Pana Boga i w momencie, kiedy człowiek wprowadza, bo wtedy wprowadzamy barierę między nami a Panem Bogiem. I wtedy już nie ma takiej serdecznego spotkania, tylko jest na zasadzie, On pewnie mi chce dołożyć. Ten Bóg to jest taki Bóg zemsty. I wtedy ustawiamy, można powiedzieć, tego Boga jak chłopca do bicia. Kiedy możemy, to mu tak dołożymy.
I pamiętajmy, że tutaj były, tu był skutek taki, że węże, ale przenieśmy to na dzisiaj, na dwudziesty pierwszy wiek. Jaki jest skutek tego, że człowiek odpuszcza sobie Pana Boga? Jaki jest skutek? Popatrzcie na tych chociażby, którzy weszli w grzechy, chociażby nawet te grzechy nałogu. No niech się wyzwolą tak łatwo. Łatwo się wyzwolić z grzechu, zwłaszcza nałogowego. Ba, nawet z takich byle, byle jakich wydawałoby się, na przykład takiego, a bo lubię sobie tak skłamać lekko, co mi tam zależy. A weźcie teraz i spróbuj wycofać z tego albo w ogóle oduczyć na przykład takiego, jak to niektórzy niektórym mówią, białego kłamstwa. Nie jest to łatwo. Dlaczego? No właśnie dlatego, że Pana Boga ustawiłeś w ten sposób. Panie Boże, nie wtrącaj mi się, bo ja na przykład w tej dziedzinie to ja sobie po swojemu. I to jest właśnie ta śmierć, która dotyka człowieka, niestety śmierć duchowa bardzo często. Człowiek wpada w jeden grzech ciężki, potem drugi i potem, żeby wyjść z tego, o, nie jest tak prosto. Zresztą co będę mówił? Każdy z nas wie doskonale, że wejść w grzech jest bardzo łatwo, ale wyjść z niego, o nie. I dlatego też jest właśnie ta nadzieja. I tak jak w Starym Testamencie jest właśnie ten wąż y, y, miedziany, tak my wiemy, że jest nadzieja w krzyżu Jezusa Chrystusa. Wziąłem dzisiaj z kaplicy Najświętszego Sakramentu, tam jest mniejszy mszał, bo tutaj ten jest większy, ale chciałem, żebyśmy się, żebyśmy zobaczyli, są dwie prefacje. Prefacja to jest taka modlitwa, która zaczyna się w górę serca, wznosimy je do Pana i tak dalej, czyli prefacja przed czynnością, prefacere. I jest, są dwie takie prefacje, które mówią właśnie o krzyżu. Prefacja, którą się odmawia bardzo często właśnie w, w mszach w ostatnim tygodniu Wielkiego Postu i w czasie Wielkiego Piątku. I tam modlimy się w ten sposób, kapłan modli się, ale oczywiście wiadomo, że w, in, w imieniu całego ludu. Przez mękę Twojego Syna dałeś zbawienie całemu światu, który odtąd może wychwalać Twoją wielkość. Czyli od momentu męki Pana Jezusa my możemy wychwalać wielkość Pana Boga. No ktoś by mógł powiedzieć, no ładne mi wychwalanie i ładne mi wielkość Boga, skoro On jest na krzyżu. Idźmy dalej. Na krzyżu dokonał się sąd nad światem i zajaśniała potęga Chrystusa ukrzyżowanego. Jeśli damy sobie wydrzeć z naszego serca potęgę krzyża, potęgę śmierci Pana Jezusa za nas i dla nas, tak jak uczę pierwszokomunistów, jeśli to sobie wydamy wydrzeć z naszego serca, to właściwie, słuchajcie, to chrześcijaństwo jest takie, ja bym powiedział takie byle jakie. Owszem, jest, ale jakie? Czy ono jest rzeczywiście takie pociągające?
Nie wiem, czy pamiętamy o tym, ale w pierwszych wiekach chrześcijaństwa ci chrześcijanie rzeczywiście byli jednoznaczni. Nie pozwolicie nam chodzić na mszę świętą, bo nas zabijecie? Trudno, będziemy chodzić. Dzisiaj każdy z nas może zrobić rachunek sumienia. I drugi, druga prefacja, która też przypomina, bo to jest, proszę pamiętać, między innymi z taką myślą, to chciałem, żebyśmy sobie rozważyli, ponieważ to jest modlitwa Kościoła. Ten mszał, jak słowa, jak sama nazwa wskazuje, jest, są to modlitwy mszalne. Są to modlitwy, które odmawiamy w, w czasie Eucharystii, w czasie mszy świętej. I one są naprawdę piękne. Czasami, niestety, czasami bijemy się w pierś, my, myślę o kapłanach, czasami wypowiadamy je tak troszeczkę może niezładnie, ale warto jest czasami wrócić do niego. Tym bardziej, że w tej chwili naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby nawet cały mszał świętej zobaczyć i jakieś, jakie są modlitwy w tym, w, no, w internecie czy gdziekolwiek indziej na stronach tych katolickich. I teraz kolejny fragment właśnie z tej pref- drugiej prefacji. Zwracamy się do Boga, mówiąc tak. Ty postanowiłeś dokonać zbawienia rodzaju ludzkiego na drzewie krzyża. Zwracam uwagę na słowo postanowiłeś. To Bóg postanowił. To nie jest tak, że człowiek sobie wymyślił, jak przyjdzie Syn Boży, to ja go zabiję. Nie. Pamiętajmy, że to wszystko jest w planach Bożych. Dlatego też nam trudno zrozumieć, jak ojciec może swojego syna dać tak. I to jest to, co przeczytaliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Jak kocha? Tak kocha. Tak jak przeczytaliśmy. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Jak kocha? Tak właśnie. Jak masz pytanie do Pana Boga, jak Ty możesz mnie kochać, albo jak kochasz, to zadaj mu pytanie, a jak kochałeś Syna? Pozwolił na to. Przy czym pamiętajmy o tym, że to nie było tak, że Syn Boży został zmuszony. Gdyby został zmuszony, nie byłoby mowy w ogóle o miłości. On przyjął to. Ojcze, niech Twoja wola się stanie. Ja uciekam od tego krzyża, ale jeśli taka Twoja wola, chcę. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek. Modliliśmy się, modlimy się zawsze. Na drzewie krzyża powstało nowe życie, a szatan, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest kwintesencja, można powiedzieć, dzisiejszego święta. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek, śmierć, i na drzewie krzyża zostało, powstało nowe życie. Tam zwyciężył, tu został pokonany.
Zasadnicze pytanie. Czy wierzę w to?